Pokój dobro, kochani. Dzisiaj już niedziela Męki Pańskiej, niedziela Palmowa. Kochani, zapraszam Was do tych kilku myśli, które zrodziły się w moim sercu po wysłuchaniu homilii papieża Franciszka, którą wygłosił dzisiaj rano na Watykanie, i owoce Ducha Świętego, o które nieustannie proszę, kiedy mam się z Wami podzielić tym, co ja przeżywam i to, co Duch Święty robi w moim sercu. Kochani, krótka czołówka i wchodzimy w misterium krzyża. Kochani, rozpoczynamy dzisiaj Wielki Tydzień, Święty Tydzień, najważniejszy dla naszej wiary, dla naszej relacji z naszym Zbawicielem, Jezusem Chrystusem. Jesteśmy w drodze, dlatego, kochani, teraz kilka ujęć z tego, co mogliśmy zobaczyć wczoraj. Znaczy się mogliśmy zobaczyć. Razem teraz zobaczymy, dlatego mówię, że widzieliście to razem ze mną. Jest to sanktuarium Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej, jakieś 10 kilometrów stąd. Założył to zgromadzenie sióstr i braci szensztackich Józef Kentenich, który jest na drodze do ogłoszenia go błogosławionym. Takie sanktuarium jest na przykład w Świdrze pod Warszawą, w Koszalinie i w Bydgoszczy na Piaskach, tam gdzie się wychowałem. Kochani, i będąc w tym sanktuarium, przed tym samym obrazem Matki Bożej, co w Polsce, na Piaskach, w moim domu rodzinnym, odczułem to wewnętrznie połączenie z Janem Pawłem II, który w swojej kaplicy tu na Watykanie chciał mieć obraz, wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. Daleko od ojczyzny, ale sercem i myślą właśnie z ojczyzną złączony również przez tą pamięć o naszej królowej na Jasnej Górze. Kochani, zobaczcie teraz te kilka ujęć właśnie z zachętą do wejścia jeszcze głębiej w ten Boży dar tego czasu, tej bliskości Boga, który do nas przychodzi dzisiaj jako nasz Zbawiciel. O tym już za chwilę. Zapraszam.
Cicho, ukochany mój, oto on, oto nadchodzi. Biegnie przez góry, po pagórkach, spieszy do mnie. Oto Bóg, oto nadchodzi, Emmanuel. Oto Pan, oto Król niebiosów. Uwielbiaj duszo moja mego Pana, gdyż spojrzał na mnie w miłosierdziu swym. Raduje się me serce w moim Zbawcy, gdyż wybrał i umiłował mnie. Uwielbiaj duszo moja mego Pana, gdyż spojrzał na mnie w miłosierdziu swym. Raduje się me serce w moim Zbawcy, gdyż wybrał i umiłował mnie. Oto stoi za naszym murem, patrzy przez okno. Zagląda przez kraty, odzywa się i mówi do mnie. Powstań, przyjaciółko moja, piękna moja, i pójdź. Minęła zima, ustał deszcz, nadchodzi życie. Uwielbiaj duszo moja mego Pana, gdyż spojrzał na mnie w miłosierdziu swym. Raduje się me serce w moim Zbawcy, gdyż wybrał i umiłował mnie. Uwielbiaj duszo moja mego Pana, gdyż spojrzał na mnie w miłosierdziu swym. Raduje się me serce w moim Zbawcy.
Kochani, dzisiaj Niedziela Męki Pańskiej. To znaczy dzisiaj w czasie Ewangelii mogliśmy usłyszeć Tą całą drogę Jezusa od przygotowania Wieczerzy Pańskiej, przez spożycie Wieczerzy Pańskiej, właśnie Eucharystię, którą Jezus ustanawia, przez moment Ogrójca, po zdradę Piotra i po śmierć na krzyżu, złożenie do grobu. Zabrakło tylko tej radosnej wieści o zmartwychwstaniu. I Kościół tydzień przed zmartwychwstaniem daje nam właśnie tą możliwość spojrzenia tak z góry, panoramicznie na to, co każdego dnia od jutra będziemy mogli zobaczyć. Zdradę, ustanowienie Eucharystii, śmierć na krzyżu, złożenie do grobu, w oczekiwaniu na ten wielki dzień, wielką noc, tak można powiedzieć, kochani, wielką noc, w której dokonuje się zmartwychwstanie. To, co dzisiaj jest w pigułce nam przedstawione, od jutra będzie nam tak dozowane codziennie. Kochani, zapraszam Was do tych kilku myśli. Dzisiaj papież Franciszek powiedział, że patrząc na krzyż, czasami może się nam wydawać, że żeśmy stracili pewien smak i zachwyt. O tym będzie pod tym filmem właśnie link, żebyście sobie przeczytali o tym, co papież dzisiaj mówił w czasie homilii. Że patrzymy na krzyż i nas to już nie zachwyca. Nie ma tego wielkiego zdziwienia, że to Bóg uczynił dla nas. Co uczynił? No właśnie, oddał swoje życie dobrowolnie, umarł, zniósł cierpienie jako niewinny baranek. Co jeszcze można powiedzieć, kochani? Że właśnie ten wielki tydzień powinien być dla nas w tym trudnym czasie, zupełnie innym niż zawsze, w tym czasie pandemii, spojrzeniem na krzyż, abyśmy byli zachwyceni tym, co się tam dokonało. A co się tam dokonało? Objawienie Bożej miłości względem nas. Kochani, tak sobie pomyślałem, żeby codziennie patrzeć na krzyż, na krzyż świętego Franciszka, krzyż świętego Damiana. O tym może kilka słów jeszcze jutro bardziej, głębiej, dlaczego tak się ten krzyż nazywa. Żeby zobaczyć na ten krzyż i wyobraźcie sobie teraz, że jest naprawdę gorący, upalny dzień letni, tak jak tutaj dzisiaj jest około 20 stopni, i zwracacie swoją głowę, swoją twarz, swoje całe ciało ku słońcu. I na waszej twarzy odczuwacie miłe ciepło, potem gorąco i żar. Kiedy, kochani, tak spojrzymy na krzyż, kiedy tak się w niego wpatrzymy i odkryjemy, że z tego krzyża bije właśnie ta dobra nowina, ten przekaz, że jesteśmy kochani, Jesteśmy słabi, nędzni, grzeszni. I o tym mówi dzisiaj papież Franciszek. Zobaczcie to sobie, proszę. A my mamy spojrzeć na krzyż i odkryć na nowo Bożą miłość. I dzisiaj, kochani, czy byliście w kościele, czy uczestniczyliście online, to o wiele jest trudniej uczestniczyć, ale to jest możliwe. Można wziąć Pismo Święte, czytania, śledzić, wyłączyć się od wszystkiego w domu i być tylko na Eucharystii i sercem mówić, chcę uczestniczyć. Kiedy jest Komunia Święta, chcę przyjąć komunię w mojej duszy. Chcę, Jezu, żebyś przyszedł. Dla Ciebie nie ma barier. Jak zobaczymy w zmartwychwstaniu, przyszedł mimo drzwi zamkniętych. Może nasze kościoły są zamknięte. Może kiedy będziesz pukał, nie będziesz mógł wejść, ale dla Jezusa nie ma drzwi zamkniętych. On może wejść do twojego serca. Ale klamka, jak to mówią, jest po naszej stronie, kiedy te drzwi naszego serca otworzymy. Kochani, zapraszam Was dzisiaj, żebyście pomyśleli o krzyżu. Bo dzisiaj Jezus wkracza do Jerozolimy, wszyscy Go witają jako króla i jako zbawcę, Mesjasza, tego, który ma wyzwolić. Ale myśleli ci, którzy krzyczeli, że wyzwoli spod panowania rzymskiego, że w końcu weźmie coś siłą i zwycięży. A Jezus nie przyszedł zwyciężać siłą, ale ubóstwem, pokorą, uniżeniem. Zwyciężyć nie ten świat, ale zwyciężyć to, co ten świat bierze w niewolę, co ten świat, który wyszedł z jego rąk, niszczy i pozbawia pięknych kolorów, czyli grzech. Kochani, niech na zakończenie te piękne kolory, które za chwilkę zobaczycie, będą dla Was takim znakiem, że z tej róży, która ma kolce, z tego Wielkiego Postu, z tej naszej drogi, którą cały czas kroczymy, w końcu rozkwitnie pełne życie, bo życie jest tam, gdzie jest Jezus.
Kochani, dziękuję Wam za to, że możemy razem kroczyć tą drogą wielkopostną. Życzę Wam Bożej siły, odwagi. Proście o Ducha Świętego, ten, który może nas rozgrzać i rozpalić. To wszystko, co dostaliśmy na Chrzcie Świętym. Pokój, dobro!
Signore, vengo a te, rinnova e cambia il mio cuore per la grazia che ho trovato in te. Signore, vengo a te, le debolezze che io ho le cancellerai col tuo grande amore. Stringimi con il tuo amore, riempimi, portami più vicino a te. Se spero in te, arriverò più in alto e volerò con te e tu mi guiderai col potente tuo amore. Voglio star con te, vicino al volto tuo, Signore, e vivi dentro.